Zaufaj swojej intuicji, bo w sprawach sercowych to ona będzie dziś twoim najlepszym kompasem. Wyraź swoje najgłębsze uczucia bez lęku, a zostaniesz zrozumiana i doceniona. Otwórz się na nowe spotkanie, nawet jeśli początkowo będzie wydawało się niepozorne. Zaskocz ukochaną osobę spontanicznym gestem, który na nowo rozpali waszą relację. Pozwól sobie na odrobinę romantycznego szaleństwa i nie analizuj każdej sytuacji. Dostrzeż małe dowody miłości wokół siebie, są one dzisiaj wyjątkowo wyraźne. Zaufaj swojej intuicji, zwłaszcza podczas podejmowania decyzji finansowej. Wykorzystaj swój wrodzony urok, aby przekonać do swojego pomysłu sceptycznego współpracownika. Skup się dzisiaj na dokończeniu jednego, ważnego projektu, zamiast rozpraszać się na wiele zadań. Zaprezentuj swoje kreatywne idee bez obaw o krytykę, bo zostaną one docenione. Słuchaj uważnie sugestii starszego stażem kolegi, jego rada okaże się bezcenna. Działaj odważnie, ponieważ planety sprzyjają nowym, nieszablonowym przedsięwzięciom. Słuchaj uważnie sygnałów, które wysyła ci twoje ciało, zwłaszcza w okolicach stóp i układu limfatycznego. Pamiętaj o regularnym nawadnianiu organizmu, najlepiej czystą wodą lub ziołowymi naparami. Znajdź chwilę na spokojny ruch, np. jogę lub pływanie, aby rozładować nagromadzone napięcie. Wprowadź do diety więcej lekkich, sezonowych warzyw, które wesprą twoje trawienie. Pozwól sobie na głęboki, regenerujący sen, który jest teraz kluczem do pełni sił witalnych. Unikaj energetycznych wampirów i sytuacji stresowych, świadomie chroniąc swoją wewnętrzną harmonię. Zaufaj swojej finansowej intuicji, która dziś będzie wyjątkowo trafna. Szukaj nieoczywistych źródeł dochodu, ponieważ wszechświat podsuwa ci ciekawe propozycje. Unikaj jednak pochopnych wydatków, szczególnie tych motywowanych chwilową emocją. Zainwestuj w rozwój swoich pasji, bo to one wkrótce zaczną przynosić realne zyski. Rozważ dokładnie każdą umowę lub większy zakup, nie działając pod presją czasu. Bądź gotów na nagły przypływ gotówki z nieoczekiwanego kierunku. Zaufaj swojej intuicji, która podpowie ci dzisiaj najlepszą ścieżkę do obranego celu. Zanotuj każdy kreatywny pomysł, nawet ten pozornie najbardziej nierealny, bo to w nim kryje się ziarno sukcesu. Zainwestuj swój czas w rozmowę z kimś, kto patrzy na świat inaczej niż ty. Poszukaj inspiracji w sztuce, muzyce lub naturze, aby odświeżyć swoje spojrzenie na ważne sprawy. Zrób jeden mały, konkretny krok, który od dawna odkładasz na później. Pozwól sobie na chwilę refleksji nad tym, co już udało ci się osiągnąć. Zaufaj swojej intuicji, która dziś podpowie ci najwięcej w sprawach sercowych. Otwórz się na szczerą rozmowę o uczuciach, nawet tych skrywanych głęboko. Wsłuchaj się w potrzeby bliskiej osoby, a odkryjesz klucz do głębszego porozumienia. Zaskocz kogoś nieoczekiwanym gestem, który przełamie rutynę i wniesie nową energię. Pozwól sobie na moment szczerości przede wszystkim wobec siebie, czego naprawdę pragniesz? Szukaj harmonii między dawaniem a braniem, a poczujesz prawdziwe spełnienie w relacji.